Tworzenie grafiki i projektów z Canva, kompletny przewodnik krok po kroku. Rozdział jeden. Pierwsze kroki z Canva. pierwszego lutego interfejs użytkownika. Zagadnienia. jeden kropka dwa kropka jeden Przegląd interfejsu Canva. jeden kropka dwa kropka dwa Nawigacja i podstawowe narzędzia. Interfejs użytkownika Canva jest zaprojektowany tak, aby był intuicyjny i łatwy w użyciu, zarówno dla początkujących, jak i dla zaawansowanych użytkowników. Znajomość poszczególnych elementów interfejsu pomoże Ci efektywnie korzystać z narzędzi dostępnych na platformie. Pasek nawigacyjny znajduje się na górze ekranu i umożliwia dostęp do różnych funkcji Canva, takich jak szablony, projekty, zespoły, zasoby premium oraz ustawienia konta. Home, strona główna, to miejsce, w którym znajdziesz swoje ostatnie projekty, zapisane szablony i rekomendacje nowych wzorów. Strona główna umożliwia szybki dostęp do najczęściej używanych funkcji. Szablony, kliknięcie na szablony otwiera bibliotekę gotowych wzorów, które można używać jako bazę do własnych projektów. Szablony są zorganizowane w kategorie, takie jak media społecznościowe, prezentacje, marketing, dokumenty i tak dalej. Projekty, tutaj znajdziesz wszystkie swoje zapisane projekty. Możesz je sortować, edytować, duplikować lub usuwać. Zespoły, jeśli pracujesz w zespole, ta sekcja umożliwia zarządzanie członkami zespołu, projektami zespołowymi oraz współpracę nad projektami. Marka, brand, dostępne w planie Pro, umożliwia tworzenie i zarządzanie zestawem brandingowym, w tym logo, paletami kolorów, czcionkami i innymi elementami identyfikacji wizualnej. Zasoby premium, dostęp do dodatkowych zasobów graficznych, takich jak zdjęcia, ilustracje, filmy i muzyka, które są dostępne dla użytkowników premium. Obszar roboczy, centralna część ekranu, gdzie tworzysz i edytujesz swoje projekty. Płótno, to przestrzeń, w której umieszczasz swoje elementy graficzne. Możesz zmieniać jego rozmiar, dodawać nowe strony dla prezentacji lub wielostronicowych dokumentów oraz przemieszczać się między stronami. Siatka i prowadnice umożliwiają precyzyjne rozmieszczenie elementów na płótnie, co jest szczególnie przydatne przy bardziej złożonych projektach. Panel boczny znajduje się po lewej stronie ekranu i zawiera różne narzędzia oraz zasoby, które możesz dodawać do swojego projektu. Szablony, dostęp do gotowych szablonów, które można użyć jako punkt wyjścia. Elementy, szeroka gama elementów graficznych, takich jak kształty, linie, ikony, zdjęcia, grafiki wektorowe i wiele innych. Tekst, narzędzia do dodawania i formatowania tekstu, w tym różne style czcionek, rozmiary, kolory i efekty tekstowe. Zdjęcia, biblioteka zdjęć, które można dodać do swojego projektu. Możesz przeszukiwać zasoby Canva lub wgrać własne obrazy. Filmy, narzędzia do dodawania i edytowania wideo w projektach. Audio, możliwość dodania muzyki lub efektów dźwiękowych. Tła, wybór tła dla projektu, w tym jednolite kolory, gradienty i obrazy. Uploads, przesyłanie, sekcja, w której możesz przesyłać własne zdjęcia, filmy i inne pliki do wykorzystania w projektach.
Zrozumienie, jak poruszać się po interfejsie i korzystać z podstawowych narzędzi Canva, jest kluczem do efektywnego projektowania. Dodawanie elementów. Kliknij odpowiednią sekcję w panelu bocznym, na przykład elementy lub tekst, a następnie przeciągnij wybrany element na płótno. Możesz go również kliknąć, aby automatycznie dodać go do projektu. Przemieszczanie elementów. Po dodaniu elementu na płótno, możesz go przemieszczać, przeciągając myszką. Uchwyty narożne i krawędziowe umożliwiają zmianę rozmiaru elementu. Formatowanie tekstu. Po dodaniu tekstu do projektu, możesz zmienić jego czcionkę, rozmiar, kolor i styl za pomocą opcji dostępnych w górnym pasku narzędzi. Dodatkowo, możesz dodawać efekty tekstowe, takie jak cienie, obramowania i tło. Używanie warstw. Canva automatycznie organizuje elementy w warstwy, co pozwala na łatwe zarządzanie ich kolejnością. Możesz przesuwać elementy do przodu lub do tyłu, klikając na nie prawym przyciskiem myszy i wybierając odpowiednią opcję. Grupowanie elementów. Aby ułatwić manipulowanie wieloma elementami jednocześnie, możesz je grupować. Zaznacz elementy, które chcesz zgrupować, a następnie kliknij przycisk Grupuj w górnym pasku narzędzi. Kopiowanie i duplikowanie. Kliknij prawym przyciskiem myszy na element i wybierz opcję Kopiuj lub duplikuj, aby stworzyć jego kopię. Cofanie i ponawianie czynności. Canva oferuje przyciski cofnij i ponów w górnym pasku narzędzi, które pozwalają cofnąć lub ponowić ostatnią czynność. To bardzo przydatne, gdy popełnisz błąd lub chcesz przywrócić poprzednią wersję projektu. Zapisywanie i eksportowanie. Canva automatycznie zapisuje Twoje projekty, więc nie musisz martwić się o utratę pracy. Aby wyeksportować projekt, kliknij przycisk Pobierz w prawym górnym rogu ekranu i wybierz format pliku, który chcesz uzyskać, na przykład P N G, J P G, P D F. Znajomość interfejsu użytkownika i podstawowych narzędzi Canva pozwala na sprawne i efektywne tworzenie różnorodnych projektów graficznych. Dzięki intuicyjnemu designowi, Canva jest idealnym narzędziem zarówno dla początkujących, jak i zaawansowanych użytkowników, umożliwiając tworzenie profesjonalnych i estetycznych projektów z łatwością. Tworzenie grafiki i projektów z Canva, kompletny przewodnik krok po kroku. Rozdział jeden. Pierwsze kroki z Canva. pierwszego lutego interfejs użytkownika.